<laughs> Wiecie co? <laughs> Trzęsie mi się ręka. Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na dwa jeziorka. Taki film trochę bez składu i ładu, ale nie działo się za wiele. Więc miłego oglądania. Kurczę, coraz wcześniej mi każą wstawać. Hmm. Widać mnie w ogóle, czy mnie nie widać? Ale i tak witajcie, naszukajcie, a znajdziecie. Zaczynamy. Witajcie, naszukajcie, a znajdziecie. Dzień dobry.
Dobry.
To co dzisiaj? Same złoto. Nic innego nie wyciągamy. No. Jestem już po szyję w wodzie. I teraz szczeluści kąpieliska. Mamy monetę, która jest złotóweczką. No i super. Ogólnie Lubikowo nie zawodzi. Sygnałów brak. Ech, teraz to sprawdzam tutaj ławeczki, ale też na razie nic ciekawego. Bieda. Bieda w państwie. Ty automaty. A co tutaj się błyszczy? Hmm? Widzicie? Bo ja widzę. To widzę. pięćdziesiąt groszy. Normalnie, normalnie zarobiony jestem. Coś tu jeszcze? Nie ma nic. Wiecie co? Mam, mam, mam jakieś maleństwo. Takie maleństwo.
Ale niestety, niestety to jest tylko jakiś bazar. No nie, nie widzę żadnych punc. No ale jest. <laughs> Jest kolcyk. Kolcycek. Ej, naprawdę. Te Lubikowo to jest czyste. <laughs> Coś tu jeszcze jest. No nie ma nic więcej. Która to jest? siódma trzydzieści trzy. Jeszcze chwilkę i jedziemy do domu. To co? Czas na podsumowanie z Lubikowa. Nie wszystko nagrywałem, bo nie miałem weny. Po prostu było tak mało sygnałów. No ale coś tu wpadło. Przede wszystkim oksy, kolczyk, niestety badziewiek, taki jakiś zaczep do łódki najprawdopodobniej wykorzystywany, zapalniczka. Niestety nie działa. Z pieniędzy współczesnych złoty siedemdziesiąt cztery. I jeszcze z P R L weszło dwadzieścia, trzydzieści, a to jest chyba pięć. No i to na tyle. Zapraszam teraz na film z drugiego jeziora. Miłego oglądania. Dzień dobry paniom. <clears throat> Jak widzicie, już jestem w wodzie. Tam, tam daleko jest Marcin. Ogólnie nic ciekawego. Jedyna godna odnotowania znajdka to takie coś. Uważam, że jest to zakładka do książki. Mojej córce się spodoba, bo uwielbia czytać. Go away, I'm reading. No i tak sobie Tak sobie szukamy. Która to jest? szósta szesnaście. No i tyle. Znalazłem jeszcze przed chwilą wentylek. Najprawdopodobniej ktoś tutaj pływał na dętce od opony. <laughs> Dobra, szukamy dalej. Hm. Chyba mam, chyba mam kolczyk. Hm. Mamy takie, takie coś. Ale to coś nie ma puncy. Wiecie? No nie ma. Ale ładnie wygląda, nie? No to teraz sprawdzam taki teren. I już zaczynamy od dwójeczki. Dobra. Sprawdzę go i się włączę. Hej. <laughs> Wiecie co? <laughs> Trzęsie mi się ręka. Patrzcie to. <laughs> Ja pierdolę. Jaki laps. <laughs> Czy to wszystko? Chyba wszystko. <laughs> Ja cię kręcę. I działa. Ej, to jest G-Shock. Nie wiesz. Global Positioning System. No zerwał się. No i wypad uważam za udany. Może, może znajdzie się właściciel. Nie jest źle. No dzisiaj sikorowo, kolczykowo. Mamy kolejny holec. O. Niestety znowu badziewko. Ale to nic. Dzisiaj i tak już ubawiłem się świetnie. A Marcin gdzie? Marcin tam pod pomostami ryje. <laughs> Coś tutaj się zaświeciło w sicie.
Dokładnie tu. I najprawdopodobniej jest to aluminiowa, aluminiowy szkaplerzyk. I tak jest. Trzeba teraz poszukać łańcuszka. No i dobra, moi mili. <clears throat> Narzędzia pracy umyte. Marcin idzie też oporządzić. I co? To na dzisiaj tyle. Jedyne co, to mogę Was zaprosić na podsumowanie. No jak obiecałem, czas na podsumowanie, więc zaczynamy. Kamerka przełączona, więc lecimy. Co tu dużo będę mówił. Około pięciu siedemdziesiąt. Lipna biżuteria. No i sikor. Panie i panowie, ten sikor zrobił mi dzień. Tak się cieszę. <laughs> Naprawdę. Oj. Zapowiadało się kiepsko, a skończyło się rewelacyjnie. Was zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania. Zapraszam na grupy społecznościowe i pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Na razie.